Dzisiaj będziemy sobie grać w... Czemu ty po mnie skaczesz? Przestań.
Co?
Przestań po mnie skakać! Pomocy! Dobra, hejka widzowie, dzisiaj będziemy sobie grać w noc w mega sklepie. Nie!
Gdzie tu?
Weszłam, o kurde, widzowie.
Hmm, współczuję. Po prostu wejdź. Serce.
Y, ciężko jest. Jest baby Saja. Dobra, widzowie, dawajcie, musimy wygrać tą grę dzisiaj. Czyli tak jakby... Ja mam pojęcia co.
Musimy chociaż przetrwać piętnaście dni.
piętnaście? Dziewczyno, wiesz ile to jest? To jest... Tyle to jest.
Być kto?
Dawaj. Biegniemy. Ja robię. Yeah! I like it. Ooh, I like it. Yeah, I like it. I like it. I like it. Ogólnie to nie będę grała na komputerze, bo ciężej mi jest.
Ile masz tych takich fioletowych?
Co?
Ile masz takich diamencików fioletowych? Jeszcze tutaj o takich.
Dwa.
Takich.
Dwa.
I bo ja mam dwadzieścia dziewięć.
Skąd?
Kupiłam nam zestaw.
Jej.
Czy ty to zużyłaś?
Co?
Czy ty to zużyłaś?
Nic, ja go sobie mam po prostu.
Masz, Marysia. A do, Marysia, masz. Pistolet.
Możesz kupić?
No.
Jeszcze amunicję dawaj.
Kupuj. No, ja sobie też kupuję na sobie.
Ja sobie kupię. Mam zero tokenów.
A ile amunicje kosztują?
Co?
Dwa tokeny.
Ty!
Ile amunicji?
Co wie? Co jest?
Zaraz, bo ja idę szybko.
Ej, znajdź mnie!
Co?
Znajdź mnie!
Oki.
<laughs> Nie znalazłaś!
Jeszcze.
Tu jestem! Chodź, zobacz! Szybko! <clears throat> Będziemy sobie tutaj po prostu.
Aha.
Dobra, chodź po...
Nie!
Dobra.
Co? What? Od razu sobie przyciszę, widzowie. Ej, katanę sobie wezmę. Jak to zwykle, ja. Katana! Mój ulubiony przedmiot. Y
A ty masz apteczkę?
no tak.
Dobrze, że jej nie zużyłaś.
Nie zużyłam, co ty?
Chodź, budujemy tutaj. A to jest katana.
Z katana? To weź ją, bo ja mam. Ogólnie mam jedno miejsce. Na jedzonko.
Aha, jedzonko.
O, mam! Mam jedzonko i to potężne.
Kurde.
Dawaj, gdzie ty? Tu, to ja wezmę nam blachy. Do góry. Czekaj. O!
O nie, blachą spadła.
Proszę. Ja ci będę znosiła z dołu. I w ogóle.
Okej. Będę. Dobra.
Będę ci przynosiła z dołu rzeczy.
Okej.
Dawajcie, widzowie. Proszę. Przyniosę ci dużo lamp. Przede wszystkim, nie?
Musimy znaleźć bandaż. Ale bandaże są rzadko.
No, dobrze, że kupiłaś, nie? Dam ci jeszcze jedną lampę.
Ja biorę jedzenie.
Okej. Nie, ty właśnie masz zrobić nam bazę. Nie zbierać jedzenie. Rób bazę.
A baza, dobra.
A, do, a gdzie, gdzie jest baza? Dobra, tu.
Tu.
Masz! A ja pozbieram.
Dwa lampy. Tylko ja pozbieram jedzenie, bo zaraz będą umrzeli.
Jeszcze, czekaj. Dam ci. Proszę.
Gdzie mam tą lampę?
Ja ci, ja będzie będę zbierać jedzenie i jednocześnie blachy. O kurde.
Dobra.
Idę z blachą.
osiem dziesięć jedzenia. Dawaj blachę.
Bo to nie takie proste, jak ty myślisz.
Dobra, dzięki.
Wezmę nam jeszcze coś, łóżko.
Czy to? To tak. Marysia, ty się cieszysz, że będzie Wigilia?
Tak, oczywiście. Jutro.
Ja się bardzo cieszę. Jak jutro? dwudziestego piątego!
Nie! dwudziestego czwartego jest zawsze.
Bo to jutro jest Wigilia, w końcu. A list do świętego Mik...
Nareszcie, no nie widzowie.
A Jezus. A list?
Niki list.
No do gwiazdki, kur...
Kurde, gwiazdka nie przychodzi. Weź to nie wiesz. Moja mama mi kupuje zawsze prezenty. Moja mama od zawsze robi prezenty.
Ja marzę, wiesz o czym?
O czym?
O takich kocich maskach, wiesz o co mi chodzi.
A, o takich. No wiem.
Wiem.
A!
O kur... Czekaj no.
Jest. W ogóle to ja powinnam sobie wyłączyć przyspieszenie.
W ogóle... No, no szybko zbliży, no kończy się. Patrzę, czy nie...
Ej, bo ja cię zamknę zaraz.
A dobra. A z tamtej strony?
O, jestem głodna.
A.
Zjem sobie burgerka.
O kur...
Zjadłam.
O, idzie tu pracownik. Tylko zabiję.
Nie zabijesz go sama! Już ci pomagam.
Zaraz katana mi zniknie.
Serio? A mi nie.
Mhm.
Ja idę tutaj po jedzenie. Czekaj, odłożę sobie y, y, apteczkę i pistolet.
O kurcze, o kurcze, pomału. Pracownik, uspokój się, uspokój się, dobrze? O kurde, albo nie uspokoi się.
E, tam spokojnie.
Tak, na pewno spokojnie, jak on tu idzie za mną. Oj, uff.
Mówiłam.
Osia, ale ty położyłaś, albo...
Spokojnie. Co?
Gdzie to położyć? O takie coś.
O takie coś? Tu! I to tak, żebyśmy mogły tylko my wchodzić. O, i już jestem głodna. Idę po jedzonko. Okej?
Nie wiem, jak to zrobię. Dobra.
I w ogóle powinnam wyłączyć latarkę i ją odnieść. Po pierwsze.
Telewizor biorę.
Po pierwsze powinnam odnieść latarkę.
A gdzie jest obraz z kotkiem?
A, weź się nie przejmuj kotkiem. Ja, ja będę zbierać jedzenie, a ty pozbieraj blach tyle, ile tylko potrafisz. Okej?
Dobra. Potrafię to tylko jedną.
Dobra, i postaram się znaleźć jakiś bandaż.
Zapomniałam, że mam pistolet.
Aha.
Mm.
O, znalazłam y, miejsce z pistoletami. I kostką. Ale kostki są niepotrzebne.
Ale co znalazłaś? Zielona kostka. Co? Ej, Marysia, pamiętasz, jak była czerwona kostka?
Tak. Ej, mam obraz z kotkiem.
Idę do, idę do bazy.
Okej, a ja mam obraz z kotkiem. Idę z kotkiem.
Szybko, bo padam. Padam, padam.
To uciekaj.
Szybko, jedzenie, jedzenie.
Ej, gdzie jest baza?
A to nie nasza baza, tu jest nasza baza.
A no tak.
Ej, gdzie jest nasza baza?
Tutaj zawsze na końcu jest. A musisz zbieraj jedzenie. Ile masz jedzenia?
Mam całą paczkę, mam cztery jedzenia. I to dobre. Ty, medkit!
A bo idę do
Medkit! Medkit, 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 medkit.
Rysia, jakby to to mnie odgródź, bo ja idę do toalety.
Okej. Mam dwa medkity.
A.
Kija to muszek! Znalazłam kić! Okej, widzowie. Znalazłam naszą miejscówę. Nie, znalazłam. Ja zasłonię. Wezmę sobie jedną lampę. O, i tu postawię. Okej, widzowie. Mamy drugą apteczkę. Subcio. Jestem głodna. No nie, zjadłam. Okej. Okej. Nie ma się czym martwić.
Już jestem!
Wszedł tutaj jeden kultysta, że tak powiem.
Ja umieram tam! Musisz o, mnie odgrodzić.
Ale mamy jedzenko.
Nie. Skąd ty masz dwie apteczki?
Jedzonko jedno.
Jeszcze. Czekaj, że nie zdążę chyba.
Ja pójdę pozbierać.
Kurde. Nie to.
Jak nie zdążysz, to nie moja wina.
Trzy.
Ej!
Nie.
Ej, ożyw mnie!
Już. Biorę apteczkę.
Nie zuż.
No i zaraz dobra, się szybko. A to masz bandaż. E, to nie bandaż.
No?
Dobra, już, poczekaj. Czekaj, bo nie wzięłam, zapomniałam.
Aha.
Muszę chyba zdążyć, muszę.
Okej, widzowie.
Szybko.
Zaraz będziemy musieli kończyć. Dawaj. Ożywiaj.
I ty jak znajdziesz coś, to mnie odgródź.
Okej.
Bo ja nie mam nic do jedzenia.
O, masz! Tylko też jestem głodna, nie? Znajdujemy mnóstwo jedzenia. I je jemy.
Jest tu.
A ty jeszcze nagrywasz?
Dawaj. Co?
Marysia, zobacz, co ja mam. Patrz. Impreza!
Impreza! Dum, dum, dum. Ty! Klejnocik znalazłam.
Dobra. Ja szukam jedzenia, bo muszę umrzeć.
Sobie wzięłam.
To kuna jest jeszcze nie potrzebna.
Lepiej szukać y, teraz chyba domu, y, znaczy naszego tego, nie? To tokenów, nie? Wiesz co? Chyba będziemy musieli zaraz skończyć nasz film.
Napij się wody, córusiu. W tej chwili.
Czekajcie, widzowie. Musicie po chwilę poczekać, bo ja w ogóle nie jestem w stanie znaleźć naszej bazy.
Nie gadaj, na serio?
Co?
Nie.
Co?
Nie. Ja pierwszy raz to widzę.
Co?
No ten kot obraz.
Serio?
No, pierwszy raz, bo go tu nigdy nie widziałam.
Aha, dobra, powiedz mi teraz, gdzie jest nasza baza.
Lampkę tutaj tam.
Tego to mi teraz nie powiesz, nie?
A prezenty kiedy będą? Właśnie się będą.
Prezenty będą właśnie tej nocy. Gdzie jest baza?
No, a ty gdzie jesteś?
Zrobisz grzeczność, jak mi powiesz, gdzie jest baza, bo jest za mną siłacz.
To siłacz.
O ty, dawaj, znalazłam bazę.
Chodź.
Ej, gdzie jest obraz z kotkiem?
Nie mamy blachy. Nie mamy blachy. A to jest blacha.
Ej, co ty zrobiłaś?
O nie, najgorzej. Tą blachę chcę.
Idziemy zobaczyć prezenty?
Poczekaj, na chwilę to wezmę, bo to muszę. Tak, on już rozdaje prezenty tak ogólnie. Kurde, za dużo ustawiam.
Czekaj!
Kurde. Marysia! Uważaj. Nie.
Nie!
Uważaj, uważaj.
Uważaj!
Nie, muszę sobie...
Nie! On zaraz rozwalają obraz z kotem! Bij ich!
No tak.
Jest! Zabiłam!
Jeszcze tu jest jeden.
Jest!
Ała!
Jestem głodna, o nie!
Dobra, nie do powiedzenia. Prezenty!
Nie! Ej! Pomóż! A!
Oj.
No nie!
Oj.
Lepiej poczekać, aż noc y, minie i mnie ulecz. Okej, okej, widzowie. To będzie koniec naszego filmu. Pa, pa!